Rozpoczęły się otwarte warsztaty grafiki komputerowej w Warszawskiej Szkole Reklamy. Cykl 5 spotkań poświęconych animacji komputerowej rozpoczął Tomasz Bagiński.
Przeprowadził czterogodzinny wykład dotyczący pracy grafika w animacji, pracy w branży 3D w Polsce i na świecie.
W wyniku selekcji przeprowadzonej przez zespół artystów ze studia Platige Image wyłonione zostało grono uczestników.
200 zgłoszeń, z czego wybraliśmy 15 uczestników warsztatu, którzy przez najbliższych 5 piątków będą się spotykać w ramach warsztatu.
Cykl zajęć prowadzony jest przez najlepszych grafików komputerowych z całej Polski. Są oni współtwórcami m.in. takich filmów jak nominowana do Oscara Katedra, Sztuka spadania czy Kinematograf.
Mówię głównie o ogólnych rzeczach, mówię o tym, jak rzeczywiście wygląda praca w reklamie, jak wygląda praca przy animacji, jak wygląda to wszystko, z czym być może kiedyś się ludzie tutaj mogą spotkać, albo może już niektórzy się spotykają, ale jeszcze może nie w tej skali.
Dotychczas odbyły się warsztaty z pracy koncepcyjnej z Jakubem Jabłońskim, modelowanie z teksturowaniem z Marcinem Klickim oraz animacja z Arkadiuszem Zawadą. W najbliższy piątek odbędą się zajęcia poświęcone oświetleniu i renderingowi. Poprowadzi je Kamil Pol.
Same warsztaty to już będą dosyć konkretne, będą oparte na takim rozbiciu na części pierwsze pewnego konkretnego zadania. Mam nadzieję, że w wyniku którego powstanie jakiś tam filmik na samym końcu, nawet króciutki.
Warszawska Szkoła Reklamy zaprasza do zapoznania się z materiałem filmowym z warsztatów animacji. Więcej informacji na stronie partnera medialnego warsztatów portalu www.max3d.pl oraz na stronie www.szkolareklamy.pl.